Cześć, witajcie na vlogu z zawodów w Warce. Po przyjechaniu do stajni zmieniłam Jimenie kantar na inny. Zapakowaliśmy Jimenę do przyczepy i jesteśmy. Tutaj widzicie moje rozprężenie do konkursu osiemdziesiąt centymetrów. Na początku najeżdżamy na kopertę, później na stacjonatę i ponownie na stacjonatę. A teraz czas na okser. I jeszcze raz na okser. Na stacjonatę. Niestety nie wiem dlaczego, ale Jimena tutaj się zatrzymała. No cóż, tak bywa, najechałyśmy jeszcze raz. No i teraz się udało. Tutaj już jesteśmy na parkurze i na rozgrzewkę pojechałyśmy osiemdziesiąt centymetrów. Jak możecie zauważyć, wjechałam na parkur kłusem, ukłoniłam się i ruszyłam. Zagalopowanie i jedziemy na jedynkę. W tym przypadku był to okser. Okser skoczony i jedziemy na dwójkę, czyli na stacjonatę. Kolejna przeszkoda również pokonana, więc jedziemy na trójkę. Był to również okser. I po okserze na stacjonatę numer cztery. Jedziemy na kolejne przeszkody, czyli stacjonata pięć A i okser pięć B. Troszkę za szybko pojechałyśmy do stacjonaty numer sześć, ale udało nam się skoczyć. Stacjonata numer siedem skoczona i jedziemy na okser numer osiem. Tym sposobem udało nam się ukończyć parkur na zero. I teraz jedziemy dziewięćdziesiąt centymetrów.
Pierwsza przeszkoda była to stacjonata, którą bardzo ładnie udało nam się skoczyć. I galopujemy do dwójki, czyli do oksera. Tutaj nas troszkę wywiozło w bok, ale dałyśmy radę. I trzecia przeszkoda, czyli stacjonata. Przeszkodą numer cztery był okser, a po nim stacjonata numer pięć. Stacjonata sześć A i okser sześć B pokonane. Stacjonata numer siedem również. Okser numer osiem skoczony i galop do stacjonaty numer dziewięć. Po rozstępowaniu Jimeny i rozebraniu jej poszłam z nią na myjkę. Jimenka odpoczywała w boksie, a my poszłyśmy sobie coś zjeść. Przyszłyśmy z powrotem do Jimeny i zapakowałyśmy ją do przyczepy. No i wracamy do domku. Jimena już odpoczywa w domku, a ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i pa pa!